W Gościcinie otwarto Fundację Kasztanek. Powstała ona z myślą o osobach niepełnosprawnych. Fundacja znajduje się przy ulicy Słonecznej 90 w Gościcinie. Jej oficjalne otwarcie odbyło się w niedzielę.
Mamy oficjalne otwarcie fundacji. Zaprosiliśmy gości, żeby pokazać i panu wójtowi, i różnym innym również organizacjom, że działamy, że jest taka fundacja, że działamy tutaj, rozpoczęliśmy tą działalność tutaj w naszym Gościcinie i no, chcielibyśmy zaprosić również sponsorów, żeby zainteresowali się naszą działalnością.
W fundacji odbywać się będą zajęcia dla dzieci, warsztaty sensoryczne czy integracyjne.
Fundacja Kasztanek powstała z myślą o dzieciach niepełnosprawnych, o pomocy w ich rehabilitacji, w zajęciach, które będą wspomagały ich niepełnosprawność, ale także chcielibyśmy, żeby dzieci pełnosprawne, tak zwane pełnosprawne, zintegrowały się z tymi dziećmi niepełnosprawnymi, żeby wspólnie mogły brać udział w różnych wydarzeniach.
Zaproszeni goście i przyjaciele fundacji zostawili kolorowy ślad po swojej wizycie. Wolontariusze, którzy tworzą fundację, jak podkreślają, robią to z potrzeby serca.
Opiekuję się dziećmi, które są tutaj. Wymyślam im zadania, zajęcia, bawimy się razem, uczymy się razem, nauka przez zabawę.
Fundacja Kasztanek otwarta jest codziennie w godzinach od 9 do 13.